Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony wujek Fester.
Wujek.
Co się śmiesz? No ja wiem, że tak wyglądam, no Boże Nie tam ksywa od razu, tam, no ale już coś tam już zaczynają pisać w komentarzach.
Nowa ksywa?
Szczupaki Info już za sekundkę. Ale Marcin, co nad Wisłą się dzieje? Co się dzieje nad Wisłą?
Nad Wisłą? Ogólnie miałem w ciągu weekendu tylko jeden dzień możliwości wyjść nad Wisłę, no i złowiłem szczupaka i miałem pięknego bolenia. Ale niestety się odpiął.
A w ogóle jak bolenie? Żerują, widać się?
Nad ranem i wieczorem wychodzą.
Aha, i się kotłują, dziady.
Tak, kotłują, tak.
Na co, na co?
No, nie wiem, czy zdradzać, czy nie.
No weź, no tam coś...
No to nasieczka, o, nasieka.
To już podchodzimy, patrzymy. Przepraszamy. Na sigę czy na cykadę?
Na cykadę.
No to na cykadę i nic więcej nie zdradzamy. Nie.
Ale na pewno jest ten kolor, widzę tu. Zawsze łowiłem na ten SL, ale niestety go miałem ostatniego, urwałem w pudełku i miałem
Bo to słuchaj, bo to nie pokazuj, bo to nie o to chodzi, aby widzowi palcem pokazać, który kolor. Tak to powiedzmy, że tylko na cykady i więcej się...
9-centymetrową.
No bo też nie mówisz, to by kupili też mniejsze. No i zepsułeś.
Najlepsze
Jaki z siebie handlowiec, no Marcin.
jest to, że rzuciłem.
No.
Mówię, nie pracuje mi ta cykada. Okazało się, że po prostu zaplątała i chciałem go szybko zwinąć.
No.
Nagle łup!
Na zaplątaną?
No na zaplątaną.
Idiot przynęta normalnie, bardzo dziwne. Bardzo dziwne, moi drodzy, film z Mazur już za chwilę na moim kanale. Ale co wam mogę powiedzieć, bo to tak jak z przynętami na okonie, tak by wam już pokazałem wczoraj, jeszcze przed publikacją tego filmu z Mazur, ale mogę wam powiedzieć, na co tłucze się duże szczupaki. Co prawda nie wiem, czy wszyscy, ale tutaj jeden z przewodników wędkarskich, z którym żeśmy sobie połowili. I tu już wiem już, bo czytałem taki komentarz, bo ktoś tam mi napisał na YouTubie, że ty to Kowalczyk, to zawsze tam ktoś cię zawiezie, z kimś pływasz, ty to samemu to chyba byś ryby w ogóle nie złowił, coś tam, coś tam. No i ja ogólnie wychodzę z takiego założenia, moi drodzy, i to wam nieraz mówiłem, czy tam na live'ach, czy na filmach i tak dalej, że ja uważam siebie za bardzo przeciętnego wędkarza i wspieram się wszelkimi możliwymi sposobami, aby tych ryb łowić więcej, że tak można powiedzieć, że dopalam te swoje wędkarstwo i powiem wam, że wam też to doradzam. Jeśli macie taką możliwość, to korzystajcie z wszelkich możliwych środków, sposobów Z jakichś źródeł informacji, czy ze znajomych, którzy łowią więcej. No ja bardzo lubię na przykład towarzystwo dobrych wędkarzy, towarzystwo dobrych przewodników wędkarskich, bo dzięki temu człowiek co robi? Uczy się, moi drodzy, uczy się. A jak ktoś uważa, że już jest takim super zajebistym wędkarzem, aby pisać komuś innemu tego typu komentarze, bo już się wszystkiego nauczył, to moim skromnym zdaniem jest po prostu głąbem, jeśli uważa, że już wszystko o wędkarstwie wie. Bo mnie cały czas pewne rzeczy totalnie zaskakują i ciągle uczę się czegoś nowego. To jest niesamowite w wędkarstwie, że no nie da się wziąć i w ciągu, nie wiem, sezonu, dwóch nauczyć się wszystkiego o sandaczach. Bo moi drodzy, na każdym łowisku, na każdym jeziorze, na każdej zaporówce, w każdej rzece są troszeczkę inne warunki i te ryby troszeczkę inaczej się zachowują. No i tym razem, jak byliśmy na Mazurach, to polowaliśmy na bardzo duże szczupaki. No ja niestety przy takich polowaniach jestem troszkę pokrzywdzony, ponieważ ja jestem tym operatorem kamery i tak dalej. No tu w tym wypadku się tłumaczę, bo akurat ja specjalnie nie połowiłem tych wielkich szczupaków, ale za to złowił piękną rybę Paweł Bondarenko i pokażę wam na co. O, proszę bardzo. To jest dokładnie ta guma. Jest jeszcze w takich kolorach. Chociaż po rozmowie z przewodnikiem wędkarskim wydaje mi się, że bo on potem do nas dołączył. Zobaczycie też, co to za przewodnik wędkarski. To uważam, że chyba te większe byłyby nawet skuteczniejsze. No bo to jest jaki to jest rozmiar? Cholera, nic nie... No to taki to jest rozmiar, jak nam, bo nie mam okularów i nie widzę niestety. No. Tak więc tak, ale no to tak Paweł akurat miał tą gumę i sobie złowił na to takiego 98, ale pokażę wam, czego miał bardzo dużo w swoim pudełku właśnie przewodnik wędkarski, który z nami ostatniego dnia popłynął. Też nam opowiedział bardzo ciekawe rzeczy i też nas pewnych rzeczy nauczył, plus pokazał, jak to działa w praktyce i też złowił przepiękną, wielką, wielką rybę. No i czego miał dużo w pudełku. To oczywiście nie wszystkie gumy, które miał, no ale ja wam pokażę to, co akurat jest w zadziorze. Jest w bardzo dobrej cenie, bo jest akurat w promocji, więc proszę bardzo. Akurat miał bardzo dużo gum Westina, Shadtiss Slimów w rozmiarze 18, plus następną taką gumą, których też miał dużo, To, moi drodzy, bultizy w wielkości 18 cm. Gdzie one są? Tylko tak się A, tu się podziały, poskradały. Proszę bardzo. O. Bultizy osiemnastki. I poczekajcie, bo one tu się jakoś wszystkie poukrywały. O, to nie chcę podpowiadać, ale tutaj ten kolorek zagrał bardzo dużą rolę na przykład. No i ogólnie bultizy osiemnastki. Takie wyciągniemy, to nie dziwne, że się nie sprzedawały, jak gdzieś tam pochowane w kącie. Tak to bywa, no więc o. No. A co tam jeszcze miał innego w pudełku, to zobaczycie u mnie oczywiście na filmie. O. Co tam ciekawego, panie kolego, słychać?
No robimy zamówienie, żeby trafiły najlepsze woblerki sumowe z Rapali.
Proszę bardzo. Robimy zamówienie z Rapali, zaraz dojadą kolejne woblery. Dokładnie. Tak więc tak, moi drodzy, to wam chciałem dzisiaj opowiedzieć. Film na dzisiaj nagrywam wczoraj, a jak wy to oglądacie, to ja sobie właśnie w tej chwili pływam po Wiśle. W tym dniu co wyglądacie. Czy biorą ryby? Nie wiem, bo to dopiero jutro. Nie potrafię przewidzieć, ale możecie w komentarzach napisać, czy będą brały, czy nie, to ja jutro będę wtedy o tym wiedział. No to tyle. Tak więc bardzo dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, że to, co ja wam tutaj mówię o przynętach i tak dalej, to potem no, będziecie mieć potwierdzenie w moim filmie na tym głównym kanale Sebastian Kowalczyk, Wędkarstwo i Podróże, więc tam też również zapraszam. Zostawcie suba, łapkę dla zasięgu i te inne pierdolety YouTube'owe. A ja uciekam do domu zaraz, aby montować dla was film, abyście sobie mogli zobaczyć, jak to wyglądało w praktyce i przy okazji jeszcze zobaczycie zajebisty ośrodek wczasowy na Mazurach, który przez przypadek znalazłem. No bo ogólnie jak tam na przykład jeździłem po zawodach wędkarskich przeróżnych, to zazwyczaj, nie zawsze, ale zazwyczaj to się kisiliśmy w jakichś takich domkach poperelowskich. No tak wiecie jaki to standard, taki mazurski, co nie? Lekko zapyziały. A tutaj ośrodek z zajebistymi kurna kwaterami, klimatyzowanymi. Na zewnątrz basen, gdzie można się poplumkać. Najlepsza ciekawostka, że ten basen nawet w październiku może być podgrzewany, jakby była potrzeba. Na miejscu jacuzzi, na miejscu sauna.
Na miejscu masaż tajski. Słuchajcie, masaż tajski. Ja nigdy nie byłem na masażu tajskim, ale tak zostałem przemasowany, że dzisiaj rano się obudziłem, bo to wczoraj przed wyjazdem żeśmy sobie ten masaż strzelili. Dzisiaj rano się obudziłem, mówię, Jezu, jestem 10 lat młodszy, kurde. Od razu poleciałem na trening, bo w tyle energii więcej, tak się człowiek jakoś taki luźniej się czuje. Niesamowite. No nie, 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 bez szczęśliwego finału, to jeśli o tym myślicie, to nie, nie, to nie taki. Co tam tak się cieszycie? <laughs> Jakby z finałem, to bym wam powiedział, ale nie, nie.
A wcześniej co innego opowiadałem.
Cicho tam. Ale to nie, bo to taki, słuchajcie, to profesjonalny masaż tajski i masowała mnie taka malutka tajka. Ja tak mówię sobie, Jezu, skąd ona ma tyle siły, aby takiego cielaka jak ja tak wyginać i przerzucać. Niewiarygodne. Dobra, rozgadałem się to, ale to nie na temat, to nie na ten kanał, to nie na ten kanał. Tak więc nara. O, tak, trzymajcie się, cześć.